Ten rok w motoryzacji przyniesie kilka premier, na które bardzo czekają kierowcy, zwłaszcza ci w Polsce, bo kilka z tych nowych modeli jest naprawdę popularnych w naszym kraju. Wśród nich jest Skoda Fabia. To będzie już czwarta generacja czeskiej marki. Jaka by nie była, to i tak wiadomo, że na pewno u nas dobrze się sprzeda. Fabia tym razem powstanie na tej samej płycie, na której konstruowane są Kamiq, Scala, Polo czy Ibiza. To oznacza, że będzie nieco dłuższa niż ostatnia generacja. Wszystko ma opierać się na silnikach T S I. Zniknąć mają diesle, a pojawią się wersje z miękką hybrydą. Do salonów nowa Fabia ma trafić pod koniec roku. Możliwe, choć cały czas niepotwierdzone jest też to, że w najbliższych miesiącach zaprezentowany zostanie też nowy Mercedes. To model E Q S, o którym ostatnio zrobiło się głośno. To dlatego, że konstruktorzy z Mercedesa postanowili do jego wnętrza wcisnąć to, co wielu z nas ma w salonie, czyli ekran wielkości telewizora. Ten ma mieć pięćdziesiąt sześć cali i zajmować większą część deski rozdzielczej. Najprościej mówiąc, ma to być elektryczna klasa S. Jest szansa, że dzięki większym akumulatorom jej zasięg przekroczy sześćset kilometrów. A tego modelu nikomu nie trzeba przedstawiać. To oczywiście Qashqai, a Nissan zapowiedział jego nową generację w tym roku. Ma być bardziej komfortowa, wnętrze ma zostać zrobione z lepszych materiałów, a multimedia zostać mocno rozbudowane. To kolejne auto, z którego mają zniknąć silniki wysokoprężne, będą za to wersje hybrydowe. Debiut w okolicach połowy roku. A w tym roku nowość ma pokazać też Maserati. To model, który naprawdę wzbudza moją ciekawość. A to przez silnik, który został stworzony wyłącznie przez inżynierów włoskiej firmy. Zaledwie trzylitrowy motor ma wyciągnąć sześćset trzydzieści koni mechanicznych. To do tej pory nikomu się nie udało. Do setki poniżej trzech sekund. Waga poniżej półtorej tony. Spoilery żadnych, dlatego to nadwozie wydaje się być idealnie dopracowane. Wiadomo, że Maserati to raczej dla wybranych, więc zejdźmy na ziemię i przyjrzyjmy się nowej Astrze. To będzie już odmiana L, która w salonach powinna pojawić się pod koniec roku. Od obecnej generacji będzie ją odróżniał czarny pas z przodu, w którym znajdą się reflektory i osłona chłodnicy. Tak w skrócie ma być mocno podobna do nowej Mokki i tu także mają znaleźć się silniki elektryczne. Nowości całkiem sporo. Ciekawe, co będzie z ich cenami, bo w ubiegłym roku ceny nowych samochodów mocno poszły w górę, nawet o ponad dziesięć procent.